Cześć Moniko, cześć Magdo, cześć Moniko, Anno, Adamie, Marto. No, cześć, cześć Danielu. Okej, dobra. <clears throat> Dzisiaj co prawda sobota, nie mamy więc chwilę, żeby zebrać. Cześć wszystkim. Napisałem. Cześć Pawle, słychać idealnie, dzięki. Ale to nie słychać, to jakbym miał taki trzy, to bym już zmieniony. Może z internetem, potem zdarza się. Jakby co, zawsze to będzie do, możliwe do odsłuchania tutaj na Facebooku, wtedy lepsza jakość na pewno i też na YouTubie postaram się dać no, z przerwami. Bardzo cicho słychać, no postarałem się dać najgłośniej, jak to jeszcze głośnić. Postaram się też głośniej mówić. Mam nadzieję, że będzie słychać. siedemdziesiąt pięć osób. Pomału powiem, o czym dzisiaj będzie mowa. Oczywiście o referendum. Co prawda głosowanie kończy się o dwudziestej trzydzieści, ale wiemy mniej więcej, ile wysłaliśmy maili, będziemy mogli podać wstępną frekwencję w głosowaniu. No i praktycznie będziemy znali jakiś wynik. Cześć Klaudio. Aniu, bo pisałem, Agnieszka też. Drugi temat to w czwartek obradowała Komisja Krajowa, podjęła parę uchwał, które w pewien sposób dotyczą też Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, a właściwie naszej organizacji związkowej. Dlatego też parę słów o tym Wam powiem. Cześć Rafale. I też kilka słów o, o pani prezes na koniec.
Bo ten tydzień właśnie w takie wydarzenia, takie wydarzenia się zdarzyły. O nich chciałbym opowiedzieć. Sławku. osiemdziesiąt sześć osób. Pomału będziemy zaczynać, bo też jest dziewiętnasta zero cztery. Zapraszam też do tutaj zadawania pytań. Zaczniemy od referendum. W referendum, w tym przedłużonym głosowaniu, jak pamiętacie, gdy przedłużaliśmy to głosowanie po raz pierwszy, brakowało coś lekko ponad osiemset złożonych głosów do, do procent. Na ten moment, no właściwie już to się nie zmieni, dlatego że wszystkie głosowania zostały wysłane. Wysłaliśmy czterysta trzydzieści cztery maile. Także jeżeli nawet wszyscy, wszystkie osoby, które te maile dostały, a wiemy, że to nie jest do końca realne, nigdy nie było głosowania, gdzie sto procent było oddanych głosów, nawet jeżeli te wszystkie osoby zagłosują, to i tak braknie około czterystu głosów do pięćdziesięciu procent. Ale żeby nie, co prawda mój strój jest czarny, nie oznacza to żałoby, bo tak naprawdę to referendum jest wielkim sukcesem zarówno pracowników, jak i organizacji związkowych będących w sporze. Gdy zaczynaliśmy spór zbiorowy, nikt nie myślał, że dojdziemy do referendum. Pierwsza sprawa. Druga sprawa, jak zaczęliśmy, zerwaliśmy mediację, nikt nie sądził, że w ogóle zorganizujemy referendum. Jeżeli już, to nikt nie sądził, że to referendum wyjdzie w taki sposób, że braknie paru procent. Tak naprawdę pragnie, pragnie, braknie trzy do czterech procent do tego, aby przekroczyć to magiczne procent. To jest bardzo dużo. To pokazuje, że ponad pięć tysięcy pracowników agencji, największej agencji płatniczej w Europie, jest niezadowolonych ze swoich warunków pracy i płacy. To nie jest wynik, który trzeba zlekceważyć. To nie jest wynik, który rząd może zlekceważyć. O tym wyniku na pewno będziemy teraz yy, mówić i pisać głośno, łącznie z tym, że napiszemy o tym do Komisji Europejskiej, bo i tam będziemy w, w najbliższym czasie kierować pismo, dlatego że najwyraźniej w Polsce nie wszyscy chcą słuchać tego, co mówimy o warunkach pracy pracowników Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Przypomnę, że o czym będę mówił też w filmiku specjalnym podsumowującym dwa lata rządów pani prezes Szymańskiej. Dwa lata temu wysłaliśmy pismo z dwunastoma problemami. To było pierwsze pismo, które wysłaliśmy do pani prezes tydzień dokładnie po tym, jak została prezesem agencji. To pismo do tej pory nie ma odpowiedzi. Co więcej, większość tych problemów nie zostało rozwiązanych. Więc Ostatnio dowiedzieliśmy się, że dopiero niedawno pani prezes to pismo przeczytała. To pokazuje lekceważący stosunek do związków zawodowych, ale też i do pracowników, dlatego że problemy w tamtym piśmie zawarte nie dotyczyły związków zawodowych, dotyczyły problemów zgłaszanych przez pracowników, problemów pracowniczych. Kolejny już taki przykład pisma też z dużą ilością problemów, problemów, rzeczywistych problemów w agencji, które powstały w wyniku zaniedbań w zarządzaniu, przede wszystkim w ostatnich dwóch latach. To pismo wysłane do ministra Roberta Telusa na początku jego urzędowania. Podejrzewam, że może znowu, tak jak pani prezes na początku nie mogła przeczytać tego pisma, możliwe, że minister tego pisma również nie przeczytał. Nie zmienia to faktu, że mija piąty miesiąc wysłania tego pisma, a odpowiedzi do tej pory nie ma i rozwiązania tych problemów w tym piśmie również nie ma. To, to oznacza, że polski rząd nie za bardzo chce słuchać o problemach pracowników największej agencji płatniczej w Europie. W związku z tym będziemy musieli się z problemami zgłosić do Komisji Europejskiej, bo to ona też w większości daje środki dla rolników, które my obsługujemy. Dlatego to jest takie ważne. Wracając do referendum, nie traktujcie tego jako porażki. To nie jest porażka. Nikt z nas zaangażowanych w to referendum nie traktuje tego jako porażkę. Tak naprawdę byliśmy, jesteśmy pierwszą organizacją, która zorganizowała w referendum online w Polsce. To jest pierwsze referendum online przeprowadzone w Polsce i zostało ono przeprowadzone bardzo dobrze. Na te warunki, które były, zostało przeprowadzone bardzo dobrze. Owszem, pierwsze podejście nie było zbyt udane, to trzeba przyznać, ale nie, wina nie leżała po stronie naszego. Nikt praktycznie nie wiedział, jak zareagują portale pocztowe na taką ilość maili i to było naprawdę trudne do przewidzenia. Teraz już druga tura, którą przeprowadziliśmy, właściwie perfekcyjnie przeprowadzona technicznie. O, o tym, że głosów zostało oddane tyle, a nie, a nie więcej, to tak naprawdę zadecydowali już pracownicy. Tutaj y, trudno mieć jakieś pretensje do pozostałych pracowników. Też mam prośbę do wszystkich Was. Wszyscy, którzy wzięli udział w referendum, mieliście do tego prawo i powody, żeby to zrobić. Ja się z tymi powodami zgadzam całkowicie, bo uważam, że warunki pracy i płacy w agencji nie są dobre. Ale druga połowa tych pracowników nie wzięła w referendum udziału z różnych powodów. To nie znaczy, że ta połowa Uważa, że ma bardzo dobre warunki pracy i płacy. Część pewnie tak, bo część pewnie takie warunki, szczególnie płacowe, ma. Ale część też nie zagłosowała z różnych po prostu ludzkich powodów. Dlatego, że na przykład nie wiedzieli, bo pracodawca też utrudnia, tak jak może, aby informacja o referendum nie przedostawała się do pracowników. My nie możemy używać maila służbowego, my nie możemy wysłać oficjalnej informacji mailem służbowym, my nie mogliśmy już po terminach wyznaczonych wcześniej wysłać plakatów, żeby zostały rozwieszone w biurach powiatowych. Nie możemy przeprowadzać spotkań, bo takiej zgody nie mamy. Nie mogliśmy też przeprowadzać referendum stacjonarnie w siedzibie pracodawcy, czyli w agencji. Chcielibyśmy i tak referendum stacjonarne przeprowadzić na zewnątrz, ktoś by musiał przyjść. I podejrzewam, że jeżeli referendum robilibyśmy w sposób stacjonarny, to byłoby nie pięć tysięcy oddanych głosów, a czy może trzy tysiące. To naprawdę trzy tysiące byłoby bardzo dobrym wynikiem. Mówię to z prostego powodu. Robiłem kilka takich województw, spotkań w województwach, gdzie musieliśmy przeprowadzać spotkania poza miejscem pracodawcy. I sytuacja była taka, że na większość tych spotkań nikt nie przyszedł. Wiele osób chciało, ale nie mogło przyjść, dlatego że miejsce spotkania, bo przecież miejsce podać musieliśmy, miejsce spotkania było ewidentnie obserwowane przez kierownictwo biura i każdy, kto by na to spotkanie poszedł, prędzej czy później miałby różne konsekwencje. To samo byłoby z referendum. Dlatego rozważając różne opcje, wybraliśmy opcję online, wiedząc, że to będzie trudne do zorganizowania, trudne do przeprowadzenia, bo robione po raz pierwszy w Polsce. Nikt nie może, nie mogliśmy czerpać do, doświadczeń z żadnego wcześniej, wcześniej przeprowadzonego tak referendum. Odważyliśmy się, zrobiliśmy to i dziękuję wszystkim osobom, szczególnie Agnieszce Beger, za zaangażowanie przy tym referendum, bo bez tych osób to referendum by nie wyszło. Dlatego nie traktujcie, proszę, wyników referendum, bo nie będzie tych pięćdziesięciu procent, ale będziemy blisko tych pięćdziesięciu procent. Wynik, który osiągnęliśmy, jest wynikiem, który, którą, która władza, jakakolwiek, czy to będzie ta władza, czy ta, która nastąpi po piętnastego października, jeżeli się zmieni, jeżeli nie, to każda władza musi się liczyć z taką ilością pracowników niezadowolonych ze swoich warunków pracy i płacy. Tym bardziej, że jesteśmy największą agencją płatniczą w Unii Europejskiej. Więc myślę, że naszym obowiązkiem, obowiązkiem naszego związku jest również powiadomienie Komisji Europejskiej o tym, co dzieje się w agencji, o tym, że warunki pracy nie odpowiadają połowie załogi, bo tak to mniej więcej wygląda.
Teraz tak na szybko druga sprawa. Ja bym poprosił ewentualnie Agnieszkę o pytanie pytań, jeżeli bym przeoczył. Druga sprawa. W czwartek, siódmego września, Komisja Krajowa obradowała w Spale. Na tych obradach podjęto między innymi uchwałę, która nie jest, nie jest dobra dla naszej organizacji związkowej i dla całej Agencji Restrukturyzacji Rolnictwa. Otóż postanowiono ze względu na małą liczebność członków organizacji zrzeszonych w Sekretariacie Rolnictwa, Krajowym Sekretariacie Rolnictwa, na likwidację tego sekretariatu. To oznacza, że tak naprawdę organizacje, które są w resorcie rolnictwa, organizacje związkowe, które istnieją w zakładach, które są, podlegają pod resort rolnictwa, nie będą miały swojego sekretariatu branżowego, który w ich imieniu będzie mógł właśnie między innymi rozmawiać z ministrem czy występować na komisjach sejmowych. To jest tak naprawdę do tej pory, może tego nie zauważaliście, ale to było jakieś może ułomne, bo to zawsze zależy od władzy, która jest w sekretariacie, to jednak było pomocne narzędzie, które, z którego korzystaliśmy. Też stanowiska sekretariatu mają większą moc niż stanowisko pojedynczej organizacji. To przez sekretariat między innymi organizowaliśmy pikietę w Warszawie, stąd też brak tego sekretariatu bardzo poważnie utrudni nam walczenie o podwyżki. I tu znowu wychodzi rzecz, o której ja mówię od lat i będę powtarzał cały czas, dopóki będę przewodniczącym związku. Jeżeli nasza organizacja związkowa liczyłaby dwa razy tyle członków, co obecnie, to ten sekretariat by istniał. Dlatego, że dokładnie tyle mniej więcej brakło członków w zrzeszonych organizacjach, a to są takie organizacje jak organizacje w O D R-ach, jak organizacje w KOWR-ze, <clears throat> jak organizacje w spółkach do tego KOWR-u należące, czy w różnych innych firmach hodowlanych. Te organizacje są zrzeszone w sekretariacie. Niestety ze względu na spadek liczby członków w tych organizacjach, liczba członków sekretariatu zmniejszyła się poniżej wymaganej, stąd decyzja Komisji Krajowej o rozpoczęciu procedury likwidacji. To oznacza, że jeszcze sekretariat nie jest zlikwidowany i może zostać uratowany, ale przede wszystkim jedynym warunkiem do spełnienia jest zwiększenie liczebności tego sekretariatu. Więc kolejny apel do wszystkich. Jeżeli chcecie mieć silną organizację związkową w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, to przede wszystkim składajcie deklarację do naszego związku, ale też i rozmawiajcie z kolegami, z koleżankami, aby przystąpili do związku.
Tych pięć tysięcy osób, które wyraziły w referendum swoje niezadowolenie z warunków pracy i płacy, co najmniej połowa powinna należeć do związków zawodowych. A najlepiej, żeby większość z tych. Nie musielibyśmy wtedy męczyć się z organizacją referendum. Nie musielibyśmy również wtedy, to jestem pewien, przeprowadzać sporów zbiorowych, bo wystarczyłoby siła związana z liczebnością w związkach, wtedy rozmowy byłyby prowadzone niekoniecznie w ramach sporu zbiorowego. Jeszcze zanim przejdę do pewnych pytań, zanim odpowiem na pytania, bo myślę, że będziecie mieli, to kolejna rzecz wydarzyła się w tamtym tygodniu, mniej więcej chyba na początku. Dowiedzieliśmy się, że kandydatem do Senatu w Zachodniopomorskim będzie pani prezes Szymańska. Zdziwiony jestem tak naprawdę, że do tej pory pani prezes nie zrezygnowała z funkcji prezesa agencji. Dlatego, że nie wyobrażam sobie. Myślę, że nasza organizacja związkowa wystąpi z taką prośbą do premiera o, o to, żeby przynajmniej urlop pani prezes miała. Nie wyobrażam sobie, jak pani prezes sobie poradzi z zarządzaniem największą agencją patentową w Unii Europejskiej, prowadząc jednocześnie kampanię wyborczą do Senatu. Tym bardziej, że taka kampania jest na pewno wyczerpująca i przede wszystkim zajmuje mnóstwo czasu. Jeżeli do tej pory pani prezes i tak sobie nie potrafiła poradzić z zarządzaniem tą instytucją, to boję się, co będzie z agencją, gdy będzie cały czas prezesem, jednocześnie kandydując do Senatu. Więc apel taki do pani prezes, mój osobisty oczywiście, ale też myślę, że może i nawet nasze organizacje związkowe taki apel też stawiam do premiera w tej sprawie, w trosce o Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Jeszcze będąc przy tym temacie, <clears throat> postaram się w najbliższym czasie zrobić taki film podsumowujący dwa lata rządów pani prezes Szymańskiej, bo myślę, że prędzej czy później zmiana prezesa nastąpi i dobrze by było, żeby takie podsumowanie zrobić, tym bardziej, że to dwa lata tak naprawdę sporu zbiorowego, a więc podsumujemy również spór zbiorowy, chociaż on się nie kończy. Wracam teraz znowu do sporu zbiorowego, bo na pewno, choć dziwię się, że jeszcze nie widzę takiego pytania, padnie, padną pytanie, co dalej po referendum. Więc tak naprawdę referendum miało zdecydować, czy strajk, czy będziemy mogli zorganizować legalny strajk. Referendum nie kończy sporu zbiorowego. Spór zbiorowy trwa nadal. Jest bardzo dużo możliwości w ramach sporu zbiorowego.
I tych prawnych, i tych, tych określonych w przepisach prawa, i tych, które też są możliwe zgodnie z prawem, ale wprost nie wynikają z przepisów prawnych. Więc wszystkie te możliwości rozważymy i wybierzemy najlepszą. Bardzo możliwe jest również, że skoro ponad pięć tysięcy ludzi wzięło udział w referendum, to może warto też zorganizować pikietę i wykrzyczeć to wszystko, tak aby cała Polska wiedziała, ile pracowników tak dużej agencji płatniczej ze swojej pracy nie jest zadowolone. I teraz odpowiadając na pytania, bo widzę, że znowu są pytania o składkę. Składka związkowa wynosi zero przecinek osiemdziesiąt dwa procent brutto wynagrodzenia. Najprościej sobie ją policzyć w ten sposób, że jest to około jeden procent wynagrodzenia, a więc to, co dostajecie na konto, mówię o wynagrodzeniu, nie o dodatkach kiełbasianych, które przychodzą ostatnio, w sensie kiełbasy wyborczej, tylko o wynagrodzeniu, które przychodzi na konto dwudziestego szóstego każdego miesiąca. jeden procent tego wynagrodzenia to jest składka związkowa. Część tej składki oczywiście można odliczyć od, od dochodu przy rozliczaniu P I T u, także około dwóch składek w ciągu roku wraca do Was. Reszta składek tak naprawdę też wraca w różnych rabatach, które są na legitymację członkowską. Jeden z najbardziej powszechnych i popularnych rabatów wśród członków związku to rabaty na stacjach orlenowskich, dosyć duże zniżki na paliwo. I tak naprawdę tankując <clears throat> paliwo na Orlenie, każdy członek związku praktycznie w tym paliwie ma też zwrot składki, nie mówiąc o innych korzyściach wynikających z legitymacji. Więc jeżeli ktokolwiek mi mówi, że składka związkowa jest jakimś strasznym problemem i dlatego nie chce należeć do związku, to gratuluję podejścia, ale tak naprawdę to składka związkowa po wszystkich dodatkach, które można uzyskać, <clears throat> wychodzi na, na mniej więcej na zero. Także składka na pewno nie jest problemem. Nie porównywałbym składki związkowej do P P K, bo ja uważam akurat, że obie warto płacić, ale to jest moja prywatna opinia. Każdy się z tym musi zgadzać. Nie będę komentował, czy Komisja Krajowa jest cała polityczna. Wybaczcie, można o tym porozmawiać innym razem. <clears throat> Nie zgodzę się też, Adamie, z tym, że pracownicy zapchali się lekkimi podwyżkami. Część może tak, mają do tego prawo, może są zadowoleni z tych, które były.
Dlatego część na pewno z tego powodu nie głosowała. Część nie głosowała dlatego, że nie potrafili też odnaleźć maila w swojej skrzynce. Część osób, nie wiem dlaczego, ze strachu tak naprawdę pewnie, wysłało w oświadczeniu maila, które stworzyło tylko i wyłącznie po, po, na potrzeby referendum. To ich wybór, tylko że potem też zdarzyło się tak, że zapomnieli hasło do tego maila i pewnie do niego nie zaglądali. Po pierwszym głosowaniu też część nie zaglądała już do tego maila, nie wie nawet, że to nie było. Niestety poza tymi mediami, które obecnie posiadamy, nie mogliśmy bardziej tego rozpowszechniać. Tak jak wspomniałem, były to utrudnienia spowodowane przez pracodawcę, ale też i my zrobimy odpowiedni raport na ten temat i żeby też jak najwięcej, jak najwięcej się dowiedziało o tym, jakie pracodawca utrudnienia nam organizował. Chcemy też spowodować, żeby to było jakiś przyczynek do tego, aby można było zmienić przepisy prawne w zakresie organizowania referendum, tak aby pracodawca nie mógł uniemożliwiać przekazywania na przykład informacji pracownikom w taki sposób, jak to robił nasz pracodawca. Ja już wspominałem jeszcze o jednej kwestii, o piętnastu milionach w tamtym tygodniu, <clears throat> ale warto jeszcze raz podkreślić. Te piętnaście milionów jasno wynika z porozumienia zawartego przez N S Z Z Solidarność, przez tą samą Komisję Krajową, która podjęła decyzję o rozpoczęciu likwidacji naszego sekretariatu, ale w czerwcu ta komisja wynegocjowała pewne porozumienie z rządem dotyczące pracowników. Z tego porozumienia dokładnie wynika, że wszyscy pracownicy sfery budżetowej dostaną jednorazowy dodatek w wysokości tysiąca stu dwudziestu złotych. To jest właśnie te magiczne piętnaście milionów. Nie jest ono w żaden sposób wydeptane przez panią prezes, bo na żadnych rozmowach rządu z delegacją z Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność nie widziałem ani pani prezes, ani pani dyrektor Kamińskiej. Więc to tak dla wyjaśnienia, jeżeli ktoś jeszcze tego nie wie. Skoro była pikieta w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, dlaczego nie można by jej zorganizować teraz zamiast strajku? To jest taki pomysł, żeby zorganizować pikietę, nie wiem czy w Warszawie, to jeszcze do, do ustalenia, ale jak najbardziej pikietę można zorganizować. Po to chociażby, żeby na tej pikiecie powiedzieć głośno i wyraźnie o tym, ile pracowników agencji jest niezadowolonych z warunków pracy i płacy. To wynika jasno z tego głosowania, że to jest blisko połowa pracowników. No, nie możemy mówić, że połowa, ale cztery procent brakujące do połowy to tak naprawdę Patrząc na liczbę pracowników, którzy są na urlopach bezpłatnych, na urlopach macierzyńskich, które w dużej mierze też nie wiedziały o referendum, to można przyjąć, że połowa pracowników w tej firmie jest niezadowolona z warunków pracy i płacy i chociażby po to warto by było zrobić pikietę, żeby o tym w mediach powiedzieć. Zresztą myślę, że media na pewno ten wynik będą nagłaśniać, będą również nagłaśniać to, co się dalej będzie działo, szczególnie, że w ramach sporu zbiorowego już mamy sporo zaprzyjaźnionych też i mediów, co też jest plusem tego referendum, plusem tego sporu. Jeszcze na koniec chciałbym powiedzieć o jednej rzeczy. Wszystkie osoby, które przesłały oświadczenie z mailem, dostały też na skrzynki mailowe, które w tym oświadczeniu były wskazane, na adresy mailowe, które w tym oświadczeniu były wskazane. Pierwszą informację, to było około półtora tygodnia temu, pierwszą informację o newslettera dotyczącą właśnie powtórzonego głosowania, przypominającą o powtórzonym głosowaniu. Jeżeli ktoś nie chce otrzymywać takich informacji, jest tam link umożliwiający wypisanie się z tej, ale zachęcam wszystkich, także tych, którzy jeszcze tego maila nie znaleźli, warto poszukać w spamie, warto poszukać w ofertach. Ja też napiszę posta na Facebooku na ten temat, z jakiego maila ten, ten newsletter został wysłany. Warto również pozostać przy tym newsletterze. Nie będziemy wysyłać za często informacji. Raz na miesiąc będzie przesyłana do wszystkich tych, którzy tego newslettera w tym momencie są zapisani, którzy się zapiszą przez formularz, który będzie udostępniony na stronie internetowej. <clears throat> Będziemy wysyłać raz na miesiąc o naszych działaniach, o naszych planach, przypominać o pewnych rzeczach, z których warto korzystać, albo na przykład warto czegoś nie wykorzystać, jakieś prawo, które pracownik. Bardzo wszystkim dziękuję za to, że mimo soboty byliście na tym live'ie. Wiem, że wiele osób potem na tego live'a czeka, także to te osoby, które są na grupie facebookowej, ale ci, co nie mają. Miałem też kilka telefonów w tym tygodniu od osób zaniepokojonych, że na YouTubie nie zamieścili live'a. Już to uczyniłem, co prawda dzisiaj. Ten live, myślę, na YouTubie ukaże się dużo szybciej. I też postaram się w najbliższym tygodniu zrobić też film, który ukaże się na YouTubie na temat podsumowania dwóch lat, ostatnich dwóch lat naszej współpracy z panią prezes Szymańską. No i no, trudno mi powiedzieć sukcesów pani prezes, bo takowych ja nie widzę.
jako zarządzający agencją, więc na film serdecznie też ten zapraszam. Zapraszam na live'a w następnym tygodniu. Myślę, że już wrócimy do tradycji piątkowej. Ten sobotnie wynikały z tego, że chcieliśmy podać jak najbardziej aktualne informacje dotyczące referendum, a te, te, te wydarzenia kończą się właśnie w soboty. Ale już od przyszłego piątku myślę, że wrócimy do tradycji piątkowej. Tego wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na spotkanie. I jeszcze raz przypomnę, zapraszam wszystkich do przesyłania deklaracji członkowskich. Wpływają już deklaracje wypełniane elektronicznie, za co dziękuję. Zachęcam wszystkich, bo to jest bardzo proste, nieskomplikowane. Wykorzystując tą wiedzę, którą już zdobyliście przy oświadczeniach, można wykorzystać również tą instrukcję dotyczącą oświadczenia. Można taką deklarację wypełnić i przesłać. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękuję, pozdrawiam i życzę udanego sobotniego wieczoru i miłego, spokojnego weekendu. Do zobaczenia następnym.